Moi drodzy, mam tutaj coś dla was, o coś, co, co mnie prosiliście. Jest to odcinek, po którym wielu z waszych kolegów złapie się za swoją bluzę i wyrzuci ją do śmietnika, ponieważ będziecie w stanie rozpoznać fejka od oryginału. Wielu sprzedawców na Vinted już nie wciśnie wam podrobionego techa, tylko będziecie wiedzieli, jak odróżnić oryginał od podróbki. Mam tu podróbkę Tech Fleece'a, który No, który przyszedł do mnie z Chin, nie bójmy się tego powiedzieć, który przyszedł do mnie z Chin, jest to najlepsza podróbka. I mam tutaj oryginalnego techa, nówkę sztukę, którą kupiłem jakiś czas temu, nie wiem, dwa miesiące temu, czarnego techa, żeby porównać nowego z nowym, bo wiemy, jak po prostu tech się spiera. A pytanie na dzisiejszy odcinek jest takie, napisz mi na dole proszę, co wolisz, czy tech fleece'a, czy nie wiem, czarne spodnie, szerokie spodnie, nie wiem, czy jesteś techwearowcem, <laughs> sorry, czy jesteś fanem techa, drillowcem, sorry, drillowcem, kurczę, techwearowiec mi się myli jakoś, nie, z drillowcem, techwear, tech fleece, a? A na cztery tysiące łap w górę pójdę w podrobionym techu do galerii i będę pytał się sprzedawcy, czy jest oryginalny. Uwaga, słowo wstępu. Wielu z was może nie rozumieć, o co chodzi z modą na techa, no ale generalnie moda na drill, moda na techa wzięła się stąd, że ludzie mają już w dupie szerokie spodnie, ile kurwa można w tym chodzić. To jest takie nudne. Ja na przykład w tym momencie chodzę albo w techu, albo w jakichś takich, nie wiem, nie, nie slim fitach, ale takich regular fitach, bo po prostu jest nuda chodzić w szerokich spodniach, ile kurwa można tym łazić. Już tyle lat tym łaziłem, już mam to w dupie. Dlatego wielu z was przestawiło się na techa i jakieś takie inne rzeczy, jakieś trapstary i bardzo dobrze, bardzo fajnie, ja lubię różnorodność, wy też ją lubicie. I dzisiaj właśnie pokażę wam tutaj techa, którego tutaj mamy. Na początku warto wspomnieć, że nie ma dobrych fejów techa, to znaczy jest tylko ten fej techa, który jest dobry, ale uwaga, kosztuje on około dwieście pięćdziesiąt złotych w tym momencie, plus ship albo z shipem, no jakoś tak drogo. Generalnie jest drogo i w porównaniu na przykład do Nuptsa, Napcji, które tam kosztowało dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, no to oryginał kosztuje tysiąc pięćset, więc jest ta różnica. A tutaj ja totalnie tego nie rozumiem, jak można kupić podrobionego techa, tylko chyba, żeby go sprzedać na Vinted komuś za pełną cenę, bo ja na przykład tego czarnego techa kupowałem, uwaga, za trzysta pięćdziesiąt złotych. I według mnie różnica w cenie typu pięćdziesiąt złotych między oryginałem a podróbą to jest w ogóle jakaś głupota i kto to kurwa kupuje. Ogólnie ten Fej, e, wszyscy użytkownicy Feja mówią, że jest gorszy niż O G po czasie, bo po prostu jest jeszcze gorzej się spiera i jeszcze gorzej wszystko odchodzi. Więc teraz czas na wielkie podsumowanie, bo nie będę przeciągał. Okej, więc tak, najpierw sobie otworzymy oryginalnego techa. I oryginalny tech przychodzi tak, zapakowany, nie? Meteczkami, czarny tech. Obydwa są X L-ki, więc ja je przyfituję, jak one wyglądają. Tak wygląda oryginalny tech, a tak wygląda podrobiony tech z Chin. I jakie są nasze Pierwsze odczucia. Ok, na pierwszy rzut oka rzuca się jedna rzecz, to to, że fake jest ciemniejszy niż oryginał i to w sumie to samo, co było z kamizelką Napsi i co było z kurtką, z Nupcikiem naszym, że też oryginał był trochę, oryginał był chyba trochę ciemniejszy, nie? Jakoś tam też coś takiego było, pamiętam, że się różniły jednak kolorem. Feeling, jeżeli chodzi o to, to no trudno powiedzieć, no ten fake dużo, dużo jest gorszy feeling. Zejdźmy sobie wyżej, bo zacznijmy sobie dzisiaj od kaptura. Jeżeli chodzi o metki, to zobaczcie, metka od podrobionego jest biała i w sumie one kiedyś takie były, teraz już takie nie są. To jest czarna metka od oryginału, ale tutaj no to byśmy powiedzieli stary sezon, czy coś, czy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o metkę na karku, to w fejku wygląda ona tak, a w oryginale wygląda ona tak. I tutaj jest pierwsza różnica, którą doskonale widać, bo zobaczycie sobie na zdjęciach porównawczych, ja to już widzę, na fejku wszystko jest napisane boldem, że tak powiem, wyboldowane, grube dość mocno to X L, a tutaj to X L jest małe na oryginale. To jest w ogóle dziwne, dlaczego tak robią. No i ten napis Nike się dość mocno tak zlewa, mniejsze są odstępy, a w oryginale są większe. Kolejną sprawą, którą od razu widać, jest ten tutaj ściągacz na kapturze. On jest taki tutaj jaskrawy, tutaj jest taki bardziej matowy i płaski, tutaj jest jakiś dość taki wypukły. Co do kaptura, no to tutaj nie ma jakichś większych różnic. Możliwe, że tutaj to wycięcie na kapturze jest bardziej w kształt literki U, a tutaj jest bardziej w kształt takiej deski do kibla, bym powiedział. No ale to już jest takie, nie wiem, dowalanie się chyba do jakichś mega szczegółów. Najważniejszą rzeczą jest tak naprawdę logo Nike, które jest tu i tu. I na oryginale to logo jest identyczne jak na fejku, ale ma jeden olbrzymi minus różnicę na fejku, to, że na fejku widać teksturę materiału spod spodu. Nie wiem, czy będzie to widać na filmie, na oryginale nie widać tekstury materiału. I jeżeli już jesteśmy przy logo, zobaczcie tutaj paski na techu. I to jest totalny dead giveaway, że tak powiem, dla tego feja, dlatego że zobaczcie, paski na fejku są totalnie brzydkie, one są nie takie dość mocno płaskie, nie widać tutaj nic, a na oryginale widać przeszycie. I to przeszycie idzie po całości i to jest totalnie, to, to totalnie to po prostu widać, że te paski są po prostu fejkowe. Ja nie wiem, jak oni to robią, ale tutaj totalnie się nie postarali. To po prostu wygląda źle. To wygląda podobnie, no ale ogólnie wygląda źle. Okej, jeżeli chodzi o mm, rękawy w techu, to jest jedna taka rzecz, ale to w sumie, w sumie dość, dosyć mała, która jest dość mało interesująca dla wszystkich. To są obszycia, jeżeli chodzi o zakończenie rękawa, bo tutaj to doskonale widać, zobaczcie. Tu mamy fake, tu mamy oryginał i do, fake jest tak wykończony, oryginał jest wykończony gorzej niż fake według mnie, brzydziej, ale jedna rzecz, tutaj jak są, kończy się ta taśma, taśma jest na fejku tak zrobiona, na oryginale tak jest zakończona.
Kolejna rzecz to jest suwak i ja to pokażę wam na zbliżeniu na zdjęciach. Jest to identyczny suwak, to znaczy ta sama marka S A B, ale model tutaj na oryginalny jest pięć V M, a tu jest pięć V G na podróbce, więc też od razu możecie stwierdzić, czy jest oryginał, czy fake. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą kieszeń na rękawku w techu, to tutaj nie doszukuję się jakichś potężnych różnic. Jest oczywiście różnica w tej taśmie, ale to już jak mówiłem, tutaj też jest różnica w tej taśmie. Największą różnicą są obszycia tych kieszeni. Dlaczego? Dlatego, że w fejku obszycia są po krawędzi. To mniej więcej widać, że one są tak bardzo blisko krawędzi, a w oryginalne one są już bliżej środka. Ich praktycznie nie widać i są tak po prostu ładnie obszyte, tak bardziej premium byśmy to powiedzieli, ale no większych różnic tutaj raczej nie ma. Teraz zobaczcie na metki, które są w środku. W oryginale metka jest długa, w fejku met-, metka jest taka, dość krótka. I to może wynikać z sezonu, nie wiem, to, to albo z jakiejś innej produkcji, ale generalnie jeżeli widzicie taką krótką metkę w jakimś nowym techu i nieużywanym, to od razu miejcie się na baczności. Tu nie ma pokazanego sezonu żadnego. Nie, dwa tysiące, nie, nic nie ma takiego. I tak samo tutaj, nic, totalnie, totalnie, totalnie nic nie ma, ale na oryginale w tym momencie są metki długie. Okej, w ogóle na oryginale jest napisane Made in Cambodia, to jest napisane Made in China, więc <laughs> w sumie nie kłamią. E, jeżeli chodzi o skład, to jest chyba ten sam skład, tak mi się wydaje. trzydzieści cztery, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, no to jest skład jest jakby ten sam podany. Okej, słuchajcie, w sumie nie wiedziałem, co jeszcze mam tutaj porównać, bo to jest, kurczę, zwykła czarna bluza, ale jest jedna rzecz, którą wypatrzyłem, to różnica w kieszeni. Dlaczego? Otwór jest taki sam na obydwu, więc to nie ma znaczenia, ale zobaczcie, zakończenie kieszeni na fejku jest ścięte, to jest po prostu kąty takie, dosłownie. Kąty rozwarte i elo, ścięte, a tu jest takie ładne, taki łuk przechodzi na, na yy, oryginale, to jest takie naprawdę ładnie zrobione, a tu jest normalnie jakby ktoś od linijki to robił, więc to jest też jakaś taka przesłanka za tym, żebyście zastanowili się, czy wasza bluza nie jest podrobiona. Dobra, słuchajcie, założę sobie teraz fejka na siebie, bo wiecie, ja jestem drillowcem, więc noszę techa i, i sprawdzę, jak to mniej więcej wygląda. Wygląda feeling, no kurczę, też jest, wiecie, wiecie jak jest ciężko porównywać te bluzy, bo to są zwykłe bluzy, wiecie, jak macie na przykład napcji, miałem kamizelki i, i kurtkę, to było łatwo to porównać, bo to jest naprawdę inny przedmiot, a to jest bluza, kurna, z suwakiem. Aha. Zaciął mi się fake. Szczerze, feeling mam mega dziwny, to znaczy ja, ja noszę techa, ale to jest feeling taki, taki bluzy z Forefa, w sensie no, nie to, żebym obrażał jakiegoś Forefa, nie? No ale jednak inny poziom, no nie czuć tego totalnie na sobie, no ten kto ma techa, ten wie, że jakoś ten feeling techa jest trochę inny, a tu mi się jakoś tak dziwnie robi, może to założę, też będzie tak samo, ale generalnie no wyglądam tak. Feeling y, tych kieszeni jest inny, tutaj, totalnie. To jest w ogóle jakiś dziwny feeling, one są jakieś wielkie, cholera wie, no mega, mega się czuję jak w takiej zwykłej bluzie, to nawet nie jest proste. Takie się mełta tutaj dziwnie, takie jakieś brzydkie. Okej, słuchajcie, zakładam oryginał. Już czuję lepszy feeling, w sensie tu.
Zupełnie jest inny feeling, naprawdę. Jeżeli ktoś kiedyś miał techa oryginalnego i założył podróbę, ale zobaczcie, to poprzednio totalnie miałem tutaj jakieś dziwne fałdy, cholera wie co tam się działo z, z tym techem. Ten materiał się po prostu gorzej układał, a teraz zobaczcie, układa się po prostu prosto. Nie? To jest, to jest, to jest dopiero deal tego. No w ogóle zupełnie, zupełnie jest inny feeling. W tym naprawdę czujesz się, nie wiem, lepiej, to znaczy, no są, wiecie, macie bluzy różne, nie? I w niektórych bluzach czujecie się lepiej, a w niektórych czujecie się gorzej. I to jest ta właśnie bluza, w której się czuję lepiej. Tam czułem się dużo gorzej i to jest chyba wina tego materiału, bo rzeczywiście w dotyku materiał jest trochę inny. Tego nie widać od razu, ale kurczę, jak nosisz, no to ta bluza fajna. Fajna, prosta bluza, a tamta bluza jakiś taki, kurczę, zwykły dres. Słuchajcie, czas na podsumowanie. E, z tych wszystkich filmów, które wam robiłem z podróbka, oryginał, oryginał, podróbka, ten według mnie jest najsłabszy, jeżeli chodzi o fake. Dlaczego? Dlatego, że jak widzieliście film, nie wiem, z dunkami pandami, z napci, kurtką, westem, czymkolwiek, to widzieliście, jak było mało różnic i że na pierwszy rzut oka nie można było tego rozróżnić oraz fake był dużo tańszy niż oryginał. W tym przypadku fake, załóżmy set fake'owy kosztuje w granicach pięciuset sześciuset złotych. Dużo! Bardzo, bardzo dużo. Jak za to, że to jest fake i za to, że to nie jest idealne, to znaczy ten materiał, jak widzieliście, naprawdę zupełnie inaczej układa się na oryginale i zupełnie inaczej układa się na fejku. Ja na, naprawdę, jest to kurczę tak ciężkie dla mnie, że nie wiem, nie wiem, w którym momencie to się zjebało. Więc nie wiem, kto kupuje fejka w cenie praktycznie oryginału na promocje, które zdarzają się raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Naprawdę, nie wiem, nie jestem w stanie tego zrozumieć. Jedyne dla co, to możecie ewentualnie później sprzedawać te feje, ktoś tam sobie na Vinted, to wtedy on może rzeczywiście kupować te feje. Ja totalnie nie widzę sensu kupowania fejów. Na dole dam wam zdjęcia porównujące właśnie te wszystkie rzeczy, o których wam mówiłem, zamki i te wszystkie inne rzeczy, żebyście mogli sobie zrobić takiego legit checka sami, jak będziecie kupować coś na Vinted, czy na grupkach, czy od kolegów. I naprawdę uwierzcie mi, jeżeli kiedykolwiek mieliście normalnego, prawdziwego techa, to ten fake jest zupełnie inny, to widać, że jest dużo tańszy, że ta bluza jest po prostu tańsza, ten feeling tego materiału jest tańszy i to nie dlatego, że ja mówię, że tech fleece jest zajebistym materiałowo, jakościowo ubraniem, bo nie, bo wiemy po prostu, że jest do dupy. Bo wiemy, że jest do dupy, że jakoś do dupy, że to się kulkuje, tak? Ale to, to jest dużo gorsze, bo jak tech jest taki fajny, wiecie dlaczego się go kupuje techa? Dlatego, że właśnie jest taki prosty, dlatego, że nie gnie się, dlatego, że ten materiał tak się po prostu zachowuje. A tutaj kupując fejka tracisz to. Robisz po prostu z siebie normalną osobę w normalnej bluzie, więc tracisz to wszystko, za co ludzie płacą w techu, bo nie płacą za jakiś design, za to, że jest hype'owy, bo nie jest, bo to leży, leży w sklepach, tylko płacą po prostu za ten konkretny materiał, za ten tech fleece, bo to jest właśnie to, co opracowało Nike, to jest fleece. Ten materiał, fleece od Nike'a, tech fleece od Nike'a, tak się nazywa nazwa handlowa tego materiału, więc tu tego materiału nie ma, więc płacisz po prostu za zwykłą bluzę ze znaczkiem Nike.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie mi na dole, co powinienem jeszcze porównać z jakichś takich podróbek, które zalewają jakby polski internet. Ja z chęcią coś kupię i z chęcią coś porównam, bo mam oryginał. Zresztą, kurczę, walić podróby, kto by chodził w czymś takim w ogóle, kto to w ogóle sprzedaje, nie? Jak macie jakichś ludzi, którzy to sprzedają, to róbcie im od razu exposed'a gdzieś na L C A C czy gdzieś tam, in, gdzieś indziej, no bo to jest po prostu skurwysyństwo sprzedawać to jako, jako oryginał. I co? Zapraszam na inne moje filmy, widzimy się w następnym odcinku.